O czym pani mówi? O jakie wybory?
Jakie wybory sfałszowane?
Kto?
Czy pan Marek Jarocki jest tutaj przesłuchiwany w stosunku do zwolnienia z komisji?
Nie.
Nie, absolutnie. My mamy zamknięte posiedzenie komisji.
Widzicie, to jest właśnie, to jest działanie pana Marka Janowskiego.
Nikt nie prezesuje.
Dziękuję Państwu. O siedemnastej.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Czy rozumiem, pan jest tym przewodniczącym, do którego wczoraj dzwoniłam, który nie chciał rozmawiać?
A pani się nazywa?
Marta Gniłka-Jastrzębska, Media.
Dowód osobisty.
Ale to co panu myśli, że panu dowód pokażę? Tutaj jest moja legitymacja, proszę sobie zajrzeć.
To proszę wyjść. Jak pani dowód nie pokaże, proszę wyjść. Proszę pani to nagrać.
Nagrywam, bo jest panu...
Ja nie wiem, kim pani jest. Proszę wyjść.
Jak pan nie wie, kim, pan, kim jest? Przedstawiłam się panu.
Przeszkadza pani w pracy Komisji Wyborczej.
Czy jest ta komisja tutaj?
Mogę zgłosić, że pani działa na szkodę komisji.
Czy ta komisja jest tutaj ze względu na to, że były sfałszowane wybory? Że są karty?
Wybory nie były, proszę panią, sfałszowane, bo wybory w ogóle się jeszcze nie odbyły.
Czy są karty sfałszowane? Czy karty są sfałszowane? Czy były
Wybory się nie odbyły, nie odbyły,
Proszę Państwa, proszę Państwa,
kserokopie kart?
proszę panią.
ta pani jest y, członkiem jednego z komitetów zarejestrowanych wyborczych. Od tego zacznijmy.
Tak, zgadza się. Dlatego też jestem zainteresowaną.
Który, który, który to komitet nie zgłosił żadnego kandydata?
Jestem zainteresowaną osobą.
Pani przestanie przerywać starszej osobie.
No to nie definiuje nam to, że pan jest starszy. Ja się pytam, czy wykonał pan należycie swoją pracę i dlaczego pan chce zwolnić tego pana e, odnośnie tego, że wykonywał on, zgłosił do prokuratury.
I zwolnić pana? A ja nie, ja nie zatrudniałem tego pana.
Tak, tak, takie dostałam informację.
Ja nie jestem, nie jestem pracodawcą, nie jestem zwolnić.
Jest przyjęty i pan chce go usunąć ze pewnego stanowiska. Chce pan go usunąć z pewnego stanowiska.
Pani pojęciówki nie zna. Pani.
A pan zna, jak wygląda karta niekserowana odpowiednio? Bo pan przy, przy, zgodził się na przyjęcie
Proszę wyjść. Proszę po prostu wyjść.
Panie redaktor, gorąca prośba, bo my tutaj mamy karty wyborcze na wierzchu, a ich nie wolno filmować, ani
kandydata.
No właśnie.
robić zdjęć. Może tak, umówmy się, że, że, że wyjdzie pani, a ewentualnych wyjaśnień udzielimy później.
Zechce pani opuścić? Pani wyjdzie, pan Marek pani wszystko opowie.
Dobrze, za chwileczkę. Pani poczeka.
No, czyli będziecie między sobą ugadywać się, jak to powinno wyglądać odnośnie tych kart i przyjęcia tych kandydatów, tak?
Pan ma... Pani jest bezczelna, pani jest bezczelna, pani kłamie, pani, pani bezczelne sugestie.
Ja tylko pytam, proszę pana, ja tylko pytam. Ja tylko pytam, proszę pana. I pan jest bezczelny i proszę się zachowywać, bo pan ma pewne stanowisko, powinien pan wykonywać je, wykonywać je odpowiednio.
A pani zna prawo, prawo prasowe?
Tak, znam prawo prasowe, proszę pana.
Zatem pan, proszę wyjść.
A pan zna pra prawo wyborcze? Jak powinno to wyglądać? Jak karty powinny wyglądać?
Czy ja mam wezwać Straż Miejską, żeby pani usunąć z tego miejsca?
Panie redaktor, pro, prosiłbym nie.
A myśli pan, że się Straży Miejskiej boję?
Myślę, że nie.
A może ja powinnam zadzwonić na prokuraturę, że to odbyło się spotkanie, które miało być komisją, wybor...
Proszę zadzwonić.
komisją odnośnie usunięcia.
Proszę dzwonić, ale za drzwiami, dobrze?
Ale nie było takiej nawet.
Panie redaktor,
Proszę, proszę ustawić.
prosi, prosi, prosiłbym,
To w jakim charakterze jest tutaj to
Proszę dzwonić na drzwiami.
prosiłbym,
spotkanie?
To jest nasz problem, nie pani.
spotkało się wewnętrzne spotkanie, niezbędnych szczegółów pani
Pan Marek pani opowie.
Dobrze, zapraszam pana, porozmawiamy.
udzielę za chwilę. Dziękuję bardzo.
Tak się to wygrało.
Nie jest takie spotkanie, mogę udzielić pani.
Ja poproszę, ja poproszę o trochę ciszej, bo są państwo.
Jak pan chciał, się prosiłem, żebyście nie ma Umawiamy się jutro o siedemnastej, jeżeli ktoś nie będzie można godziny
siedemnasta, zapraszam. Trzeba tego
Nie.
Ups. Jesteśmy na żywo.
Tak, no to dobrze.
Niech mi pan powie, co się wydarzyło, bo dostałam informację odnośnie tego...
To znaczy, generalnie zapadła decyzja o tym, żeby e, zweryfikować do końca listy e, kandydata, który, którego listy budziły wątpliwości.
Mhm.
E, Państwowa Komisja Wyborcza z Warszawy e, przysłała prośbę o to, żeby no, w trybie pilnym e, tej weryfikacji wykonać, e, dokonać w stu procentach, to żeby nie było żadnych wątpliwości.
Mhm.
Komisja zebrała się dzisiaj, jak się okazało, na miejscu w celu podjęcia uchwały, że taka weryfikacja zostanie dokonana w stu procentach. A to znaczy, że ten głos sprzeciwu, który wyraziłem, odniósł swój skutek, bo po to są wybory, żeby były transparentne i żeby zweryfikować uczciwość tych wyborów. Jeśli mamy wątpliwości, to należało w stu procentach zweryfikować listy i to się właśnie w tej chwili dzieje.
No i to się liczy, że pan zareagował, bo odnośnie... Tutaj, tędy? Jesteśmy tutaj po to, żeby reagować. Ja też dostałam informację na szybko. Nie, nie, już załatwiona sprawa. Dziękuję państwu bardzo za niepomoc.
No, wezwałem policję, natomiast dzisiaj chyba sytuacja.
No, wyjaśniła się sytuacja.
Już pana przyłączam.
Natomiast, natomiast no, nastąpiła dość taka ostra wymiana słów i zdań na komisji, bo oczywiście to, że ja walczę o to, żeby to było transparentne i uczciwe i żeby te listy zostały zweryfikowane, to jest odbierane jako atak na osobę przewodniczącego, poddawanie wątpliwości jego kompetencji, e, e, czy też wskazuje się, że ja szukam pogłosu, rozklasku, tak?
Mhm.
A
Nie no, zareagował pan odpowiednio, jeśli pan widział pewne nieprawidłowości, bo rozumiem, że były nieprawidłowości, yy, czytałam tam pana post, były tam kserowane karty, były jakieś podpisy fałszowane, zauważył pan to, zwrócił uwagę przewodniczącemu, z którym de facto przed chwilą rozmawialiśmy i on nie podjął czynności, wpisał kandydata na listę, rozumiem, tak?
dokładnie tak, uważam, że to było działanie wadliwe. Nawet naruszając termin, należało dokonać stuprocentowej weryfikacji tych list i dopiero podejmować decyzję wtedy, kiedy mamy pewność, że jest ta ilość podpisów.
A nie tylko dla jednego kandydata, bo można było sprawdzić wszystkie podpisy, bo mogły być pewne nieprawidłowości wszędzie, tak?
Technicznie powiem tak, że nie da się sprawdzić tej ilości list w ciągu dwóch dni, w takiej ilości, w jakiej wpłynęły te listy.
Mhm.
Po prostu fizycznie nie ma na to środków i ludzi. Natomiast jest pewien klucz, pewna metoda, która pozwala na wstępne zweryfikowanie wszystkich list, e, wszystkich kartek, powiedzmy, zawierającej podpisy, na zweryfikowanie według pewnego klucza stu procent pewnej części tych podpisów i na tej podstawie można wysnuć wnioski. Jeżeli Sześciu kandydatów, czy przepraszam, pięciu kandydatów złożyło te kompletne listy i na nich no, praktycznie nie było błędów tego typu jak osoby martwe, osoby o innych adresach, o innych nazwiskach, o niewłaściwych peselach.
Mhm.
Tam były drobne błędy e, wynikające albo z podpisania się przez osobę niepełnoletnią, e, albo na przykład była taka sytuacja, że e, ktoś był, mieszkał w Rudzie Śląskiej, ale nie jest w spisie wyborców. E, No to tego typu błędy w granicach tam osiemdziesięciu do stu dwudziestu, na, w zależności od którejś listy, przy, przy ponad trzech tysiącach podpisów na każdej, to to jest nic. To pokazuje, że one rzeczywiście były zbierane na ulicy. Tam jeszcze chyba się zdarzyło kilka przypadków, że tam był PESEL czeski błąd, e, literówka, czy, czy na przykład e, nieczytelne nazwisko było e, lub PESEL nie został w ogóle wpisany. No i wtedy no oczywiście to jest błąd na karcie e, z podpisem.
Rozumiem.
Natomiast tutaj w przypadku tej kandydatki to mieliśmy do czynienia no, z ewidentnym, mówiąc prozaicznie, przewałem. To znaczy tam były PESEL-e niezgodne z nazwiskami prawdziwych osób, e, adresy sprzed czterech pięciu lat, gdzie ludzie się wyprowadzili, czasami na przykład za granicę się wyprowadzili, zostawiając informację adresową, że wyjeżdżają poza Polskę. E, były panie, które zmieniły nazwisko, imię, e, bo wyszły za mąż.
Mhm.
W ostatnich dwóch, trzech, czterech latach one dalej tam funkcjonowały pod starym nazwiskiem. No to co, przyszły na ulicę i się panieńskim podpisywały?
Czyli ewidentnie była manipulacja z kartami, tak? Czy może pan powiedzieć, jaki to był kandydat, czy, czy to jest...
Tak. W tej chwili komisja bada tą, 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 tą kartę. Poczekam na jej komunikat, poczekam na wyniki tej stuprocentowej weryfikacji i wtedy będziemy sobie to wyjaśniać. Ja to zrobiłem w prostym celu. Uważam, że skoro sześciu, a właściwie siedmiu kandydatów, bo jeden miał za mało podpisów, ale rzetelnie e, e, do sprawy i spisali te, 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 te uzyskali te listy poparcia i rzeczywiście byli na ulicach i to zrobili, to nie możemy tolerować sytuacji, że przychodzi ktoś, e, no i daje nam fałszywe dokumenty, tak?
Mhm. I uczciwie podeszli do swojej pracy, tak?
I my udajemy, że wszystko jest w porządku, no bo jest cztery tysiące sześćset podpisów, a kontrolując siedemset wyłapaliśmy źle, to reszta jest w porządku. Nie, no tak nie może działać państwo prawa, to, to, to nie o to chodzi. E,
Chodzi o to, żeby ktoś uczciwy się dostał na to miejsce, bo my poszukujemy kandydata takiego, który...
nawet jeśli ten nieuczciwy nie dostanie się na żadne miejsce, ale on bierze udział w wyborach, już skaża to, to, to święto demokracji i to, tą esencją zła.
Tak jest. A niech pan mi powie, co się wydarzyło, jak pan zwrócił uwagę przewodniczącemu odnośnie tych, tych nieprawidłowości, bo tam pan pisał też,
E, e, prozaicznie rzecz mówiąc, nastąpił bardzo duży konflikt, w tym konflikt osobisty. E, Pan przewodniczący odebrał to jako atak na swoją osobę, bo on brał udział w kilkunastu czy, czy kilkudziesięciu wyborach, nie wiem dokładnie. I w związku z tym no, ja podważam jego autorytet. Nie, ja nie podważam jego autorytetu. Ja walczę o to, żeby to było uczciwe i transparentne. Taka jest moja rola.
może należy zastanowić się nad tym, jak ten pan przewodniczący, tak, prowadził te wszystkie wybory, bo dzisiaj wyszło to, a...
Myślę, że są to zbyt daleko idące wnioski. E, e, Przyjmijmy zasadę z prawa karnego, że jeśli są wątpliwości, rozstrzyga się na korzyść osoby, a nie ma żadnych w ogóle dowodów na to, że ten pan w jakichkolwiek innych wyborach miał jakiś problem z kartami.
No mamy... Rozumiem. Z tego, co widziałam, przepraszam, że panu przerwę, jak weszłam do środka, to tam była ta, co rozumiem, cała komisja, tak? Te osoby, które są...
Część, bo kilka osób nie było, tak.
Część. I one dosyć bardzo mocno były za panem przewodniczącym, nie za panem i miały nawet pretensje, bo słyszałam za zamkniętymi drzwiami, że pan wezwał media, że jak pan mógł, że przecież nie tak.
Ale ja panią nie wezwałem.
No nie, no właśnie o to chodzi, że ja dostałam informację, a pana oskarżyli o to, że pan wezwał media. Ja dostałam tą informację też niezależnie.
No, ale ja panią nie wzywałem. Czy ja do pani dzwoniłem?
No nie, nie wzywał mnie pan, nie, nie, absolutnie nie. Dlatego ja też byłam zdziwiona takim oskarżeniem, że pan, że pan się posiłkuje, no tak nie było, ale był też duży naskok na pana, czyli ja widzę, że już gdzieś tam jest za, za my, zmyta ta cała...
Generalnie jest tak, że wielu osobom wydaje się, że Miejska Komisja Wyborcza i w ogóle ludzie w komisjach to jest tak, jest pan sędzia, który jest no, sędzią po to, żeby to było transparentne i wiadomo, że sędziowie z natury są niezawiśli, bezstronni, więc jest sędzia jako przewodniczący komisji. No i każdy komitet wysyła e, swoich przedstawicieli, no bo jakiś komitet desygnuje przedstawiciela do, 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 do tej pracy w Miejskiej Komisji. E, I wychodzą z założenia, e, że ci członkowie tego komitetu muszą wykonywać polecenia e, pana przewodniczącego, czyli są to pionki, które nie mają nic do powiedzenia. Tak nie jest. My tam jesteśmy po to, żeby patrzeć sobie wzajemnie na ręce. To będzie transparentne, jeśli ja będę sprawdzał tego pana, który kontroluje mnie.
Dokładnie, dokładnie.
I o to chodzi w tej ustawie, a nie o ślepe wykonywanie poleceń. Skoro, skoro widzę, że jest nieprawidłowość i podnoszę, że tak być nie powinno, to rolą bezstronnego przewodniczącego jest oczywiście zweryfikowanie tego, czy mam rację. I to rzeczywiście teraz następuje.
Dokładnie. Czy zgłosił pan to do prokuratury?
Znaczy, to zachowanie przewodniczącego nie, bo to nie wyczerpuje w tym momencie, nie widzę tam jakichś dynamicznych zabronień.
To była tylko... A te listy, które były, to, to zostało.
Natomiast zgłosiłem do prokuratury podejrzenie, że doszło do przestępstwa fałszowania dokumentów, tak?
Mhm.
No bo jeżeli ktoś spisuje z jakichś innych danych listy wyborców, to w ogóle znaczy, że dysponuje jakimiś danymi osób prywatnych, czyli narusza przepisy RODO, a jeszcze jak się podpisuje za kogoś, no to znaczy, że popełnia kolejne przestępstwo, tak? A jeśli przynosi te dokumenty, bo to jest dokument, do organu, urzędu, jakim jest Miejska Komisja Wyborcza, to popełnia kolejne przestępstwo, bo przedkłada dokument, który jest fałszywy, mówiąc, że jest prawdziwy.
Że jest prawdziwy, dokładnie.
E, I to jest przestępstwo. I, i o tym zawiadomiłem prokuraturę.
I prawidłowo, na, naprawdę panu dziękujemy za to, że pan stoi na straży. A chciałam się jeszcze zapytać, bo wiem, orientuję się z tego, dostałam taką informację, że ta komisja została zwołana po to, żeby spróbować pana tak jakby odsunąć od tego stanowiska, które pan zajmuje. Czy to miał, prawda czy nieprawda?
Istniały takie pogłoski, które także do mnie dotarły, ale nie miało nic takiego miejsca w toku, w toku działania tej komisji w dniu dzisiejszym. Pan przewodniczący, no, W dość ostrych słowach ocenił moje stanowisko z żądaniem uznania, że te listy są niewłaściwe.
Mhm.
Wypowiedział swoje zdanie na ten temat, jego pogląd co do tych list. Następnie przedstawił stanowisko P K W.
Ale to jego pogląd się w sumie nie liczy, bo on miał być niezależną osobą, która ma być...
Pan przewodniczący kieruje pracami komisji, ma prawo wyrazić swój pogląd. E, następnie przedstawił stanowisko P K W, które jasno i konkretnie oczekuje od Komisji Miejskiej zweryfikowania stu procent tych wątpliwych list, które budzą wątpliwości i przedłożenia dokumentów na okoliczność, jak jest naprawdę.
Mhm.
I w związku z tym musiano podjąć uchwałę o tym, żeby dokonać, sprawdzić, tak?
Sprawdzić jeszcze raz.
No musi być do tego uchwała, że robimy to.
Mhm.
No i oczywiście jutro ma być jeszcze jedno posiedzenie komisji, w którym ma być przyjęty wynik tego sprawdzenia, które w tej chwili będzie się odbywało.
Czyli dzisiaj będą sprawdzane te karty jeszcze raz, tak? Ponownie i jutro będzie...
Dzisiaj, być może jeszcze jutro, bo to trwa, to sprawdzenie jednej osoby to nie jest tak, że wchodzę i sobie w komputer wpisuję jej dane i wszystko widzę.
Mhm.
To trwa trzy cztery minuty jedna osoba, czasami pięć. Więc do tego jest potrzebnych kilkanaście osób z urzędu specjalnie ekstra oddelegowanych, żeby to zweryfikować.
A czy ta komisja, która będzie jutro bądź pojutrze, ona będzie otwarta też dla mediów, że można wejść, czy ona będzie zamknięta, bo
Widząc stanowisko pana przewodniczącego, myślę, że nie, choć ja osobiście uważam, że tego typu rzeczy należy robić transparentnie.
powinny być transparentne. Wiemy o tym, że no, wybory są uczciwe, dla każdego miały być równe, a gdzieś tutaj były nieprawidłowości. Myślę, że pan przewodniczący powinien pomyśleć o tym nawet, żeby dla bezpieczeństwa otworzyć to dla mediów, tak, dla czystości obrazu, bo jeśli znowu zamknie się za drzwiami, tak, będziemy domyślać się różnych rzeczy, co tam się może dziać.
Dla czystości obrazu, tak, dla czystości obrazu, ale
Niech mi pan powie, czy... Rozumiem, że teraz sytuację mamy jasną, musimy przeliczyć głosy i musimy poczekać na wynik tego.
osoby upoważnione, bo to nie jest tak, że to członkowie komisji siedzą bezpośrednio przy komputerach i sprawdzają wszystko. Są osoby, które mają uprawnienia do badania bazy danych PESEL. One są oddelegowane do pomocy komisji. P K W znalazło specjalne środki do tej konkretnej sytuacji. Tu muszę pochwalić, że to było działanie błyskawiczne i to podobnoż na wniosek przewodniczącego, że te specjalne środki się znalazły, zagwarantowano je i panie po godzinach pracy z urzędu, te, które mają uprawnienia, specjalnie przyszły do pracy, zgłosiły się dzisiaj, żeby dokonać weryfikacji do końca w stu procentach tych list, które budzą wątpliwości.
Rozumiem. Ja mam nadzieję, że od teraz będzie wszystko już jasne i tak jak należy. Mamy pana tam w środku, tak więc pana postawa jak najbardziej obywatelska to się liczy. Ludzie naprawdę to docenią. I obywatele, i mieszkańcy Rudy Śląskiej.
Komisja twierdzi, że, że robię problemy, niepotrzebnie się czepiam. Ja uważam, że właśnie na tym polega moja rola, tak?
Ale wie pan dlaczego? Bo oni, bo ludzie właśnie tacy, nie chciałabym też określać jakoś, ale Dominuje w naszym państwie coś takiego, że rączka rączkę myje, dlatego się tak mówi. I oni te, dlatego mówią, dlaczego problemy pan robi, dlaczego to tak nie powinno być, bo każdy z nas jako obywatel, jako mieszkaniec powinien, jak widzi, że coś jest nie tak, że coś się dzieje, powinien wstać, powiedzieć dość, że tutaj nie powinno się takie rzeczy robić, bo jeśli pan by nie wstał, to te podpisy, to wszystko by poszło i ten kandydat zostanie zarejestrowany, tak? Gdyby pan nie podniósł tego głosu swojego. Ja panu bardzo dziękuję, że pan porozmawiał ze mną. Niech pan jeszcze chwilkę poczeka, ja tylko dogram, bo ja nie, na początku nie nagrałam, jeszcze z panem porozmawiam. Przejdę sobie może kawałeczek dogram, bo powiem, o co chodzi. Tak, jesteśmy pod urzędem e, miasta w Rudzie Śląskiej. E, Dostałam informację na szybko, na biegu, z wesela praktycznie jadę, e, że doszło do zwołania komisji, komitetu, który miał e, usunąć jednego z członków, który podjął działania w sprawie e, za zmieniania jakichś tam jakichś nieprawidłowości odnośnie kart. Można wprost powiedzieć, że tam były e, oszustwa. Oszustwa, karty były skserowane, były podpisy e, robione na szybko, były osoby zmarłe wpisane, osoby, nie wiem, panieńskim nazwiskiem. E, Było dużo nieprawidłowości. Jeden z, jedna z osób, czyli wiceprzewodniczący komisji, zgłosił to i oficjalnie napisał na, na swojej stronie, co się wydarzyło, że przewodniczący i tak przyjął tego kandydata, mimo że tam były nieprawidłowości, i on zgłosił to na prokuraturę. I dzisiaj właśnie dostaliśmy w ostatnim momencie dosłownie, że jest zwołany, zwołana komisja odnośnie tego, żeby go odsunąć od tej pracy. I na tą komisję właśnie próbowałam wejść. E, Widzieliście też pana przewodniczącego, ja do niego dzwoniłam wczoraj. To jest bardzo niemiły człowiek, bardzo wywyższający się i bardzo, bardzo uważający, że on nie wiadomo kim tutaj jest. I to też pokazało, jak przyjął kandydata, który miał no, listy za sfabrykowane, tak? Gdzieś tam, gdzieś były nieprawidłowości. I przyjechałam tutaj, próbowałam wejść na tą komisję, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Czyli mamy, dochodzimy do tego, że będą sprawdzane jeszcze raz głosy tego kandydata. Najprawdopodobniej dwóch kandydatów, e, chyba, nie chcę mówić z jakiej, z jakiej frakcji, mam informację, ale nie będę mówić, są to, e, są to powiązane osoby z polityką. Jeśli to się ustali, że będziemy wiedzieć, którzy to są kandydaci, to na pewno to podamy. Na dzień dzisiejszy nie będę tego podawać, żebym też nie została oskarżona o jakieś pomówienia. Ale będą sprawdzone te głosy i my będziemy się temu przyglądać. I zobaczymy, czy pan przewodniczący teraz otworzy nam komisję, żebyśmy mogli wejść jako dziennikarze, czy ponownie zamknie, zrobi to za zamkniętymi drzwiami i znowu będzie prosił pracowników, żeby problemów nie robili niepotrzebnych i żeby siedzieli cicho. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, taka akcja po prostu szybka. Na dole nas też ochrona zatrzymała, żeby, żebyśmy nie mogli wejść. Pani Marta też startuje. Słuchajcie, ja podjęłam się założenia Komitetu Wyborczego i w trakcie przygotowywania się do, do właśnie startowania zaczęły wychodzić pewne nieprawidłowości, jak widzimy, bardzo duże, bardzo duże układy gdzieś, jakieś rzeczy gdzieś wychodzą i zajęłam się tą sprawą po prostu, żeby ją pokazać. Jestem tak jakby na komitecie wyborczym, tak, ale nie startuję. Może w przyszłości postaram się, bo widzę, co się dzieje, to po prostu jest no, Nie, nie, niepojęte, gdzie, co się wydarzyło. Jak może komisja, która została zwołana dla kandydatów, którzy mają mieć równe szanse, robić takie rzeczy? Z tego, co dowiedzieliśmy się, ten kandydat, który właśnie miał te podpisy złe, został wpisany na, na listę kandydatów, tak więc mam nadzieję, że to się wyjaśni. Tak jak pan tutaj już nam, pan Jarocki mówił, mamy dwa dni na to, żeby przeliczone zostały ponownie głosy i zobaczymy, co z tego wyniknie. To więc ja na teraz już kończę i będę Was informować na pewno, co się będzie działo dalej w tej sprawie.